Podkłady w sztyfcie to najbardziej kryjące podkłady w ofercie Couleur Caramel. Każdy z podkładów zamknięty jest w charakterystycznym tekturowym opakowaniu w formie sztyftu, który bardzo łatwo można wykręcić. Tyle tak naprawdę, ile nam będzie potrzebne produktu. Naturalny podkład w sztyfcie doskonale kryje, nie powodując przy tym efektu maski. Jednocześnie zapewnia skórze nawilżenie, a także jej pielęgnację. Kosmetyk ma aksamitną konsystencję, którą bardzo łatwo się rozprowadza na skórze. W ofercie podkładów w sztyfcie znajdziemy cztery wersje kolorystyczne. Pierwsza z nich to najjaśniejsza w odcieniu jedenaście. Jest to kolor jasnego beżu z żółtymi tonami. Podkład w sztyfcie numer dwanaście to odcień beżu. Jest on nieco ciemniejszy od podkładu w sztyfcie w kolorze jedenaście. Odcień numer trzynaście to kolor beżowo-pomarańczowy, jest dosyć ciemny. Podkład w sztyfcie numer czternaście to podkład w odcieniu opalonego beżu, idealny, kiedy jesteśmy opalone po wakacjach. Podkład w sztyfcie jest w stu procentach naturalny. W jego składzie znajdziemy organiczne masło shea, organiczny olej ze słodkich migdałów, a także oliwę z oliwek. Dzięki temu podkład nawilża, regeneruje i zmiękcza naszą skórę. Podkład możesz aplikować bezpośrednio ze sztyftu lub też za pomocą pędzla. Możesz go rozblendować na twarzy przy użyciu także pędzla czy gąbeczki, a nawet palców. Pamiętaj tylko, aby nie przesadzić jego z ilością, wtedy też wygląda najlepiej.